Festiwal pirotechniczny w Cannes odbywa się w lipcu i sierpniu. Są to trwające około 30 minut pokazy fajerwerków strzelających w rytm muzyki. Każdy pokaz realizuje inna firma. W tym roku w festiwalu biorą udział drużyny z Francji, Polski, Norwegii, Włoch, Kanady i Szwajcarii. 30 sierpnia widzowie obejrzeli pokaz fajerwerków zespołu z Norwegii, zatytułowanego Romeo i Julia. Dramatyczny spektakl piromuzyczny w trzech aktach Romeo i Julia to nowoczesna interpretacja tragedii Williama Szekspira. Tytuły muzyczne i efekty pirotechniczne były starannie dobrane tak, aby przekazać widzom konkretną część opowieści. Opowiadanie historii jest istotnym aspektem projektu, a celem jest zapewnienie wymiaru emocjonalnego. Inspirowana klasyczną wersją baletu z muzyką Siergieja Prokofiewa, ale także filmem w reżyserii Baza Luhrmanna z Leonardo DiCaprio i Claire Danes z 1996 roku, przekazana publiczności propozycja oparta była na harmonijnym połączeniu emocji, sielanki i zmysłowości.